Cześć, witam, dzień dobry, Silverstacker z tej strony i kanał Srebro dla Zuchwałych. Dziś chciałbym powrócić do mojego zakupu sprzed już prawie dwóch miesięcy, czyli typowych monet, ale kupionych w nietypowy jak na mój stack celu. Zapraszam na odcinek. Witajcie raz jeszcze, drodzy widzowie. W poprzednim odcinku pokazywałem Wam całe moje sreberko, jakie zgromadziłem do tej pory, a wszystko z okazji piątych urodzin kanału. Raz jeszcze dziękuję Wam za Wasze odwiedziny w tamtym dniu i życzenia w komentarzach. A jeśli ktoś przegapił ten odcinek, to jak najbardziej zachęcam do obejrzenia i nadrobienia zaległości. Dzisiaj natomiast kilka słów chciałem powiedzieć o zakupionych monetach, które wystąpiły w pokazie stacku, ale nie miałem okazji opowiedzieć Wam o nich, jak i o okolicznościach ich zakupu. Mowa o słoniach somalijskich, czyli serii, myślę, bardzo dobrze znanej. Słonie, kontynuując tą motyw i serię słoni zambijskich, wydawane są od dwa tysiące czwartego roku, co roku z innym wizerunkiem i z nielimitowanym nakładem w przypadku monet jednouncjowych. Monety występują, tak jak tutaj w tym przypadku, w wersji jednouncjowej, a również w wersji jednokilogramowej można zakupić słoniki. W przeszłości było jeszcze kilka innych wag, obecnie są bodajże chyba tylko te dwie. Mimo nominału stu szylingów somalijskich, tu z drugiej strony, ta moneta wybijana jest w Europie. Projektem zajmowała się od początku mennica bawarska, którą podobno od dwa tysiące czternastego roku zastąpiła inna mennica ze Szwajcarii, ale tutaj takiej stuprocentowej pewności nie mam, po prostu na takie dane natrafiłem, ale możliwe, że te mennice jakoś tam ze sobą współpracują, albo być może należą do jednego właściciela. Takiej informacji niestety nie mam, więc, więc to zostawiam Was z tą, z tą wiedzą po prostu. Jednak mimo takiej długiej historii wydawania tej monety, zresztą moneta gościła również nie jeden raz w premierach, o których mówiłem o właśnie o kolejnych wizerunkach danych monet i serii, to dopiero teraz po raz pierwszy zakupiłem monety z tej serii, a kupiłem je z pomocą Michała, który organizuje od czasu do czasu zagraniczne zakupy grupowe, zwłaszcza gdy można tam trafić na promocje i nieco lepsze ceny niż na przykład na naszym rodzimym podwórku. Michała możecie znaleźć na grupach facebookowych i na Discordzie. Ja osobiście kilka razy już dołączyłem do takich zakupów i w przeszłości nigdy nie było żadnych problemów. Także dzięki, Michale, za pomoc z zakupem i oczywiście do następnego razu.
A wracając do monet, to muszę przyznać, że nie spodziewałem się aż tak przyzwoitej prezentacji tej monety, prawdę mówiąc. Z, z premier mieliśmy tam najczęściej jakieś grafiki komputerowe, które przedstawiały wizerunki. Ale tutaj myślę, że ja jestem na przykład bardzo zaskoczony, jak ta moneta, oczywiście pozytywnie, jak ta moneta wygląda. Ja tutaj specjalnie do pokazu włożyłem jeden egzemplarz do kapsla, żeby po prostu było łatwiej go, go pokazywać, ale, ale zdejmę wierzch, żeby po prostu troszeczkę lepiej pokazać ten, tą stronę monety. I tak jak mówiłem, mimo takiego prostego bicia i ogólnie projektu kolejnych lat i kolejnych wydań tej monety, bez oczywiście jakichś tam wodotrysków i, i, i kombinacji. Tak jak widzicie, jest to, jest to taki dość, no ja to mówię, taki płaski dość ten wizerunek, bez jakiejś takiej większej głębi czy, czy coś tutaj, ale naprawdę prezentuje się bardzo fajnie. Ta całość tutaj z, z tłem i z tym słonikiem akurat przy tym roczniku naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. To lustrzane wykończenie tła również robi robotę na, na tej monecie. Chociaż ja akurat nie jestem za bardzo fanem nadużywania tej techniki na monetach, zwłaszcza bulionowych, bo dość często łatwo zostawić sobie jakieś po prostu popruchy czy, czy odciski na, na takiej powierzchni. Chodzi o to, że, że te monety bulionowe, które najczęściej dostajemy w jakichś tam sobie tubach, czy one gdzieś tam są przekładane albo przez jakichś pracowników danej firmy, czy, czy już przez nas do, do kapsli, to po prostu no, gdzieś tam ingerujemy w, w tą monetę. Co innego, jeśli chodzi o te lustrzanki, takie typowe proofy, gdzie mamy monetę w osobnym pudełku, gdzie, gdzie jest ten dedykowany kapsel, my go nigdy nie otwieramy, bo nie ma potrzeby żadnej i gdzieś ta sobie lustrzanka wygląda i wtedy nie jest, ona praktycznie nigdy nie powinna mieć kontaktu gdzieś tam z jakąś dłonią ludzką, już później oczywiście po zakupie, więc a tutaj no po prostu gdzieś to tam jest w jakiejś tubie, ktoś to musi tego kapsla przełożyć i, i no jest szansa na to, że no zresztą nawet tutaj też widać, że, że gdzieś już coś tam zostało po, po jakiejś rękawiczce czy, czy po jakimś niefortunnym złapaniu monety. Więc tak jak mówię, a to, a to niektórych tam po prostu mierzi. Nie mówię o tym, że, że mi to jakoś mocno przeszkadza, bo, bo wiem, co to jest za moneta i, i wiem, jaka jest mniej więcej jej wartość i nie oczekuję tutaj cudów. No ale czasami jest to, że, że jeśli próbujemy odsprzedawać takie monety, to potem co niektórzy kręcą mocno nosem na, na takie rzeczy, więc y, dlatego myślę, że takie to pseudolusterko y, na tego typu monetach to, to jest troszeczkę, może i fajny efekt, ale jest troszeczkę ryzykowne.
Okej, ale wracając do, do monety, rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci, ten wizerunek myślę, że prezentuje się naprawdę bardzo dobrze i nie powinno dziwić, że, że słoniki po prostu mają wielu zwolenników, którzy z chęcią je kolekcjonują, bo to po prostu tańsze, tanie monety z niewygórowaną ceną i oczywiście z fajnymi, zmieniającymi się wizerunkami co roku. Tyle, że w moim przypadku akurat, jeśli chodzi o ten zakup, nie do końca chodziło o te właśnie walory estetyczne, że tak powiem. W okresie, w którym kupowałem nowe srebro do zbioru, te właśnie słonie były najtańszym srebrem bulionowym, tańszym nawet od tego typowego bulionu inwestycyjnego, tego kanonu, jak to czasami nazywamy. Może nie była to jakaś wielka różnica, ale w przypadku zakupu właśnie całej takiej tuby, to gdzieś zostawało w portfelu jakieś kilkadziesiąt złotych do spożytkowania po prostu w innym miejscu. Dodatkowo też taka tuba dwudziestu monet, spróbujemy to zamknąć i Wam to pokazać, nie odbiega jak choćby nawet od orłów amerykańskich, od, od ich tuby, tej również dwudziestomonetowej, czy też od Goddess Europa, więc, więc dzięki temu jak najbardziej można takie monety potraktować jako zasilanie tej części monet inwestycyjnych i, i w ten sposób jakby urozmaicić troszeczkę to, ten nasz zbiór. Takie monety są oczywiście tańsze, ale też będąc właśnie w takich tubach zajmują nam mniej miejsca, a przy większych ilościach ma to, ma to znaczenie. Więc jest to takie małe urozmaicenie tej nudniejszej części zbioru, a być może i szansa na sprzedaż za nieco lepszą cenę w przyszłości. Zobaczymy. Dlatego też zamiast kupować kolejną tubę filharmoników, tym razem zdecydowałem się na tubę z dwudziestoma słonikami. Gdybym chciał kupić mniejszą ilość uncji srebra w tamtym okresie, to prawdopodobnie wybrałbym jednak Filharmoniki albo, albo Brytanię, albo cokolwiek byłoby następne, najtańsze cenowo po prostu w tej kategorii. Ta, a to dlatego, że przy kolejnych już zakupach za jakieś kilka tygodni czy kilka miesięcy, wszystko zależy po prostu od naszych możliwości, to na pewno byłoby mi łatwiej dozbierać te monety do pełnej tuby właśnie z takiego typowego kanonu, niż na przykład znowu szukać tych słoni z tego roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego czy z innego rocznika po to, żeby zebrać te łącznie dwadzieścia sztuk. No i oczywiście nie byłoby żadnej gwarancji na to, że te słonie nadal byłyby w atrakcyjnej cenie. Więc dlatego przy mniejszej ilości kupowałbym jednak mimo wszystko kanon.
Ale ze względu na to, że była to ilość przynajmniej dwudziestu sztuk do zakupu, taki był plan, dlatego też finalnie ta właśnie tuba słoni somalijskich, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci Anno Domini, dość nietypowo dołącza do innych tub ze srebrem inwestycyjnym, które mam w zbiorze. Atrakcyjne oferty u dealerów na srebro spoza tego kręgu typowego bulionu inwestycyjnego, spoza kanonu, nie są jednak niczym dziwnym. Być może jakiś dealer lub hurtownik postanowił odblokować część swojego kapitału, oferując posiadane monety w lepszej cenie, tym bardziej jeśli może zalegały mu jakieś kilka czy kilkanaście monster boxów właśnie takich słoników. Trzeba też pamiętać, że niedawno pokazał się już wizerunek na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ta końcówka roku to też jest etap, gdzie wiele serii po prostu już zaczyna nie tylko pokazywać, ale też po prostu udostępniać w sprzedaży nowe roczniki na, na kolejny rok. Więc był to bardzo dobry czas na to, żeby w tych magazynach zrobić miejsce na, na nowości i gdzieś tam wypchnąć monety, które do tej pory jeszcze się nie sprzedały. Zresztą nie tak dawno można było kupić nieco taniej, choćby tegoroczne kukabury, jeśli dobrze pamiętam, u naszych dealerów. Tam akurat cena może nie była najniższa z, z monet bulionowych, ale z pewnością była korzystniejsza niż to jeszcze kilka tygodni czy kilka miesięcy temu. Słoniki również, jeśli dobrze pamiętam, bodajże z tydzień temu były jeszcze też do kupienia, też w dość atrakcyjnej cenie. U przynajmniej jednego dealera, nie wiem, czy, czy było ich więcej, ale to też potwierdza, że, że gdzieś te czyszczenie magazynu w którymś miejscu jakiegoś tam większego hurtownika miało miejsce. Tak więc od czasu do czasu można też trafić właśnie na takie smaczki, na takie promocje, dzięki którym do naszych zbiorów po prostu trafia nieco inne srebro niż zakładają nasze plany i preferencje. Ale jeśli jest to jakieś urozmaicenie i szansa na być może nieco większy zysk od sprzedaży, to, to czasami warto ich skorzystać z, z takiej oferty. To wszystko w dzisiejszym materiale. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do jego końca. Zachęcam rzecz jasna do polubienia odcinka, jak i do wyrażenia swojej opinii w komentarzach. A nowych widzów zapraszam na inne materiały spod szyldu S D Z-u oraz do rozważenia subskrypcji, jeśli oczywiście macie na to ochotę. Raz jeszcze dziękuję za poświęcony czas i do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się, cześć.